Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam przepis na pyszny beef stroganoff, czyli smaczną wołowinę w grzybowym, kremowym sosie. Ja do zrobienia swojego beef stroganoff użyłam dzisiaj pieczarek i boczniaków. I ta kombinacja fantastycznie się tutaj sprawdza. Mam nadzieję, że ta wersja beef stroganoff również Wam posmakuje. Ja Wam życzę smacznego i zapraszam Was na filmik. Jedną średnią cebulę pokroję w piórka. Tutaj mam przygotowanych około 400 g grzybów. Są to ciemne pieczarki oraz kilka boczniaków. Ja akurat takie grzybki w domu mam, ale jak najbardziej możecie beef stroganoff zrobić tylko z użyciem pieczarek. Grzyby teraz pokroję w plastry. Grzyby oczywiście dobrze oczyściłam. Ok, grzyby pokrojone. Następnie na gorącą patelnię wyleję łyżkę oliwy, do której dodam łyżkę masła. Tutaj mam 700 gramów pokrojone w mniejsze kawałki wołowiny. Kiedy masło zacznie się już topić, połowę wołowiny wykładam na patelnię i podsmażam. Wołowinę podsmażam na średnim grzaniu. Wołowinę usmażamy bardzo szybko, tak aby nie zrobiła ona się twarda. Jeżeli przedłużymy za bardzo czas obsmażania, będzie ona taka bardzo ciągnąca i niezbyt smaczna. Wołowina ma stracić tylko swój różowy kolor. Kiedy wołowina podsmaży się już z jednej strony, przewracam ją na drugą stronę. I smażę do momentu, aż przestanie być różowa. Podsmażoną wołowinę ściągam z patelni i przekładam na osobną miskę. I podsmażam resztę mojej wołowiny.
I dosłownie po chwili wołowina jest gotowa. Ściągam ją z patelni, przekładam do osobnej miski i na chwilę odstawiam na bok. Pod patelnią zmniejszam odrobinę grzanie, dodaję do niej odrobinę oliwy oraz masła i dodaję cebulkę oraz pokrojone pieczarki i boczniaki. Całość podsmażam, mieszając. Do smażących się pieczarek dodaję 3 gałązki świeżego tymianku lub łyżeczkę suszonego i doprawiam do smaku zmielonym czarnym pieprzem. I tak mniej więcej po 5 minutach cebulka się zeszkliła i ładnie zmiękła. Grzybki są pięknie podsmażone, zarumienione. Ja do swojego beef stroganoff lubię dodać odrobinę brandy. Dosłownie 1/4 szklanki, ale jest to jak najbardziej opcjonalne. Chwilę podsmażam, aby cały alkohol wyparował. Następnie do grzybków dodaję dosłownie 1/4 szklanki bulionu wołowego. Możecie dodać wywaru warzywnego lub drobionego, lub po prostu tylko wody. Chwilkę podsmażam i kiedy całość zacznie już się gotować, na patelnię dodaję usmażoną wołowinę wraz z sokiem, który wypuściła. Całość doprawiam solą do smaku. Dobrze wymieszam i na chwilę ściągam z grzania. Następnie do mojej potrawy dodaję pół szklanki kwaśnej śmietany. Śmietana powinna mieć dużą zawartość tłuszczu. Im mniej tłuszczu w śmietanie, tym większe ryzyko, że ona się nam rozwarstwi. Całość dobrze wymieszam. Wyciągam gałązki tymianku. Pachnie przepięknie.
Dodam również łyżeczkę musztardy i całość wymieszam. Pod patelnią ponownie włączam grzanie i dosłownie chwileczkę podsmażam. Oczywiście w tym momencie potrawę należy spróbować i ewentualnie doprawić do smaku. Ja dodam jeszcze odrobinę czarnego pieprzu i odrobinkę soli. I mój beef stroganoff jest gotowy. I tak oto mój beef stroganoff jest gotowy. Pyszna wołowina w kremowym sosie z pieczarkami i boczniakami. Ja mam nadzieję, że przepis ten Wam się spodoba i chętnie z niego skorzystacie. Bardzo Wam dziękuję za spędzony ze mną czas, wszystkie polubienia, subskrypcje i komentarze. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie, pa!